Hej, witam w nowym odcinku, a na drodze między innymi nowe Genesis GV80, Skoda Scala RS, nowy Hyundai Tucson oraz Mercedes klasy X Black Packet. Zaczynamy! Genesis oficjalnie ujawniło kilka zdjęć nowego luksusowego SUV-a. Auto wyróżnia się luksusem i stylistyką. Duża atrapa chłodnicy i poczwórne paski reflektorów. Auto oparto na nowej platformie, gdzie auto jest tylnionapędowe z opcjonalnym 4x4. Pod maską ma pracować diesel 3.0 V6 o mocy 278 koni mechanicznych i 589 Nm. Kokpit prezentuje się elegancko, zamiast dźwigni biegów pokrętło, kilkucalowy centralny ekran, ciekawie zaprojektowana kierownica, a przed nią wyświetlacz. Skoda Scala miała swój debiut w 2018 roku i czekamy na usportowioną wersję RS. Producent zapowiedział, że auto pojawi się w 2020 roku. Scala RS ma być bardziej sportowa. Pod maską znajdzie się silnik hybrydowy o mocy 265 koni mechanicznych. Hyundai niedawno zaprezentował koncept, który ma zwiastować nadejście nowej generacji Tucsona. Nowe auto będzie lepsze, stylistyka większa, atrapa chłodnicy z małymi LEDowymi światłami. Z tyłu listwa świetlna, co pod maską. Ma dysponować hybrydami i wersjami elektrycznymi. Ford oficjalnie potwierdził, że w 2020 roku będzie debiutem nowej generacji pick-upa F-150. Co możemy spodziewać się? Większej masy i wymiarów. Auto napędzane będzie tylko silnikami hybrydowymi plus odmiany elektryczne. Mercedes zaprezentował pakiet do modelu klasy X w wersji X350D 4MATIC. Auto otrzymało czarny kolor, czarne zderzaki i opcjonalne przyciemnione logo. Auto również otrzymało 18-calowe koła, czarny pas z tyłu i czarną podsufitkę. Auto ma napęd 4x4 z mocą 250 koni mechanicznych. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia jeszcze na drugim odcinku z serii Na drodze. Hej!